Przygody Sherlocka Holmesa, opowieść 10. Arthur Conan Doyle, Szlachetny Kawaler, część pierwsza. Czyta Sylwia Niezapominajka. Małżeństwo lorda Stanisława Simon i jego niecodzienne zakończenie od dawna nie są już przedmiotem zainteresowania wysoko postawionych warstw społeczeństwa, w których obraca się nieszczęsny pan młody. Dramat sprzed 4 lat został przyćmiony przez nowsze, bardziej pikantne skandale. Mam jednak podstawę sądzić, że pełen obraz zdarzeń nigdy nie został podany do publicznej wiadomości, a jako że mój przyjaciel Sherlock Holmes miał znaczący udział w wyjaśnianiu tej sprawy, uważam, że relacje o jego dokonaniach nie byłyby pełne bez krótkiej notki o tym pamiętnym zajściu. Wydarzenia, które są przedmiotem niniejszego opowiadania, miały miejsce kilka tygodni przed moim ślubem, gdy dzieliłem jeszcze z Holmesem mieszkanie przy Baker Street. Gdy mój towarzysz powrócił z popołudniowej przechadzki, czekał na niego list. Tego dnia nie ruszałem się z domu przez cały dzień. Zaczął padać deszcz, wiał porywisty jesienny wiatr. Rana, pamiątka z kampanii w Afganistanie, pulsowała, powodując tępy ból. Usiadłem w jednym fotelu, opierając nogi na siedzeniu drugiego. Otoczyłem się stosami gazet, a nasyciwszy się najnowszymi wiadomościami, rzuciłem dziennik w kąt i leżałem, przyglądając się ogromnemu herbowi i monogramowi na kopercie, zastanawiając się leniwie, kim może być ten szlachetnie urodzony nadawca listu. Tym razem dostałeś bardzo elegancki list, powiedziałem Holmesowi po jego powrocie. O ile dobrze pamiętam, poranna poczta nadesłana została przez handlarza rybami i celnika portowego. Tak. Urok mej korespondencji leży w jej różnorodności, odpowiedział z uśmiechem. A zwykle im skromniejszy list, tym bardziej interesująca jest jego treść. Ten wygląda na jedno z niepożądanych zaproszeń na jakieś przyjęcie, gdzie można tylko się nudzić albo kłamać. Złamał pieczęć i przeczytał list. No proszę, a jednak może to być interesujące. Nie jest to spotkanie towarzyskie? Nie. Jest to sprawa czysto zawodowa. A klient jest szlachetnie urodzony? Pochodzi z jednego z najznamienitszych angielskich rodów.
Mój drogi, muszę ci podgratulować. Watsonie, zapewniam cię bez kokieterii, że status społeczny mego klienta jest dla mnie znacznie mniej istotny niż jego problem. Zdaje się jednak, że podczas tego śledztwa nie będę narzekał na nudę. Powiedz, czy ostatnio uważnie czytasz gazety? Jak widać, stwierdziłem ponuro, wskazując na olbrzymi stos prasy pietrzący się w kącie pokoju. Nie mam nic innego do roboty. To się dobrze składa. Być może będziesz mógł opowiedzieć mi o tej sprawie. Ja czytuję wyłącznie kronikę kryminalną i dział porad, który uważam za wielce pouczający. Jeśli jednak śledzisz na bieżąco najnowsze wydarzenia, zapewne czytałeś o lordzie Stanisławie Simon i jego ślubie. Owszem, z wielkim zainteresowaniem. Znakomicie. List, który trzymam w ręku, napisał właśnie lord Stanisław Simon. Przeczytam ci go. A ty pokażesz mi artykuły w gazecie. Posłuchaj zatem. Drogi panie Holmes, lord Backward twierdzi, że mogę całkowicie polegać na panu i jego dyskrecji. Postanowiłem zatem złożyć panu wizytę i poprosić go o radę w związku z pewnym wielce bolesnym wydarzeniem, jakie miało miejsce tuż po moim ślubie. Sprawą zajmuje się już inspektor Lestrade ze Scotland Yardu. Zapewnił mnie on jednak, że nie ma nic przeciwko współpracy z panem, a nawet sądzi, że mogłaby ona przynieść pewne korzyści. Zjawię się u pana o 4:00 po południu. Jeśli ma pan inne plany na tę godzinę, mam nadzieję, że je zmieni, bowiem moja sprawa ma pierwszorzędne znaczenie. Z poważaniem, Stanisław Simon. List został napisany w Grosvenor Mansions gęsim piórem, a nasz szlachetnie urodzony klient miał nieszczęście poplamić atramentem wewnętrzną stronę małego palca prawej ręki, dodał Holmes, składając kartkę. Zapowiedział się na 4:00, teraz jest 3:00, czyli będzie tu za godzinę. Mam zatem czas, by z twoją pomocą zorientować się w sprawie. Przejrzyj gazety i ułóż artykuły w kolejności chronologicznej, poprosił mój przyjaciel. Ja zaś sprawdzę, kim jest nasz klient. Stwierdził, po czym sięgnął po jeden z oprawionych na czerwono tomów encyklopedii stojących obok kominka.
Oto i on. Holmes usiadł i rozłożył książkę na kolanach. Lord Robert Wasing de Were Stanisław Simon, drugi syn księcia Balmoral. Herb. Czarny pas w błękitnym polu, nad nim trzy chabry, urodzony w 1846 roku, czyli ma 41 lat. Zdążył więc dojrzeć do małżeństwa. W składzie poprzedniego rządu był podsekretarzem do spraw kolonii, zaś książę Balmoral, jego ojciec, piastował niegdyś urząd sekretarza spraw zagranicznych. Wywodzą się bezpośrednio od Plantagenetów, a po kądzieli w ich żyłach płynie także krew Tudorów. Ha! Cóż, nie znalazłem tu żadnych istotnych informacji. Liczę, że ty, Watsonie, okażesz się bardziej pomocny. Bez trudu wyszukałem odpowiednie artykuły, przyznałem. Wydarzenia rozegrały się bowiem niedawno i już wcześniej zwróciłem uwagę na ich niezwykły charakter. Nie chciałem ci jednak o nich opowiadać, gdyż wiedziałem, że prowadzisz jakieś dochodzenie. I w takich wypadkach nie lubisz, by narzucać się tobie z innymi sprawami. Chodzi ci o tę drobną zagadkę dotyczącą wozu z meblami z Grosvenor Square? Została już rozwiązana. No zresztą muszę przyznać, że sprawa od początku była oczywista. Proszę, przedstaw mi wyniki przeglądu prasy. Pierwsza wzmianka, jaką udało mi się znaleźć, widnieje w rubryce towarzyskiej Morning Post. I jak widzisz, pochodzi sprzed kilku tygodni. Zostały ogłoszone zaręczyny pomiędzy lordem Robertem Stanisławem Simon, drugim synem księcia Balmoral, i panią Haiti Doran, jedyną córką szlachetnego państwa Aloysiusa Dorana z San Francisco w amerykańskim stanie Kalifornia. Jeśli wierzyć plotkom, ślub odbędzie się na dniach. To wszystko. Zwięźle i rzeczowo, zauważył Holmes, wyciągając swoje długie, chude nogi w kierunku ognia. Temat został bardziej rozwinięty w innej gazecie z tego samego tygodnia. Należy pomyśleć o ochronie rynku małżeństw, gdyż panujące na nim obecne zasady wolnorynkowe wydają się niekorzystne dla krajowych produktów. Kolejne szlachetne rody Wielkiej Brytanii przechodzą pod zarząd naszych uroczych kuzynów, Zza Atlantyku w ubiegłym tygodniu lista ofiar tych czarujących najeźdźców znów się wydłużyła. Lord Stanisław Simon, który przez ponad 20 lat wydawał się odporny na strzały Kupidyna, ogłosił zamiar ożenienia się z panną Haiti Doran, urzekającą córką kalifornijskiego milionera. Panna Doran, której wdzięczna sylwetka i wyrazista twarz przyciągnęły uwagę wielu obserwatorów podczas uroczystości w Westbury House, jest jedynaczką i mówi się, że wniesie w posagu poważną sześciocyfrową kwotę, a w przyszłości odziedziczy znacznie więcej. Tajemnicą Poliszynela jest, że w ciągu ostatnich kilku lat książę Balmoral był zmuszony sprzedać swoje obrazy, a lord Stanisław Simon nie ma własnych posiadłości poza niewielkim majątkiem w Willichmore. Nie ulega zatem wątpliwości, że nie tylko kalifornijska dziedziczka zyska na małżeństwie, które pozwoli jej łatwo i bezboleśnie przedzierzgnąć się z republikanki w brytyjską arystokratkę. Coś jeszcze? Zapytał Holmes, ziewając. Owszem, całe mnóstwo. Kolejna notatka z Morning Post mówi o tym, że planowany jest cichy ślub w kościele świętego Jerzego przy Honeywell Square, na który zaproszonych zostało jedynie kilkoro najbliższych przyjaciół. Zdradza też, że po ceremonii państwo młodzi udadzą się do umeblowanego domu przy Lacres Gate, który wynajął pan Aloysius Doran. 2 dni później, czyli w ostatnią sobotę, ukazała się sucha wzmianka o tym, że ślub się odbył i nowożeńcy zamierzają spędzić miesiąc miodowy w majątku lorda Buckwater, niedaleko Petersfield. Ta ostatnia informacja, która ukazała się przed zniknięciem panny młodej. Przed czym? Zapytał Holmes, wzdrygając się gwałtownie. Zniknięciem panny młodej. Kiedy zniknęła? Podczas śniadania już tuż po ślubie. Doprawdy, sprawa jest bardziej interesująca niż się wydawała na pierwszy rzut oka. Można nawet uznać ją za dramatyczną. Owszem, uderzyła mnie jej niezwykłość. Państwu młodym zdarza się znikać przed ceremonią, a niekiedy także podczas miesiąca miodowego. Nie przypominam sobie jednak, by kiedykolwiek stało się to tak szybko po zaślubinach. Proszę, zdradź mi więcej szczegółów. Uprzedzam, że obraz sprawy jest bardziej niepełny. Być może uda nam się to zmienić. Sytuację podsumowuje artykuł w jednej ze wczorajszych porannych gazet zatytułowany Niezwykłe wydarzenie na szykownym ślubie. Przeczytam ci go.
Rodzina lorda Roberta Stanisława Simon jest skonsternowana dziwnymi, bolesnymi wydarzeniami, jakie miały miejsce po jego ślubie. Jak podały wczorajsze gazety, uroczystość odbyła się poprzedniego dnia rano, jednak dopiero teraz udało się potwierdzić niezwykłe i uporczywe, powtarzające się plotki. Choć przyjaciele rodziny usiłowali zatuszować całą sprawę, spotkała się ona z ogromnym zainteresowaniem. Nie ma sensu udawać, że nie miały miejsca wydarzenia, które stały się aktualnym tematem rozmów. Ceremonia odbyła się w kościele świętego Jerzego przy Hanover Street i była bardzo kameralna. Uczestniczyli w niej jedynie ojciec panny młodej, pan Aloysius Doran, księżna Balmoral, Lord Buckwheater, Lord Eustace i Lady Clara Simon, młodszy brat i siostra pana młodego, oraz Lady Alicia Whittingham. Po ślubie wszyscy goście pojechali do domu przy Lancaster Gate, który zajmuje pan Aloysius Doran, gdzie zostało przygotowane śniadanie. Zdaje się, że nieco zamieszania spowodowała kobieta, której tożsamości nie udało się ustalić, a która usiłowała dostać się do domu razem z weselnikami, twierdząc, że ma sprawę do lorda Stanisława Simon. Dopiero po długiej i nieprzyjemnej scenie lokajowi i portierowi udało się kobietę usunąć. Panna młoda, która na szczęście weszła do domu przed tym niemiłym incydentem, zasiadła do śniadania wraz z gośćmi, a po chwili jednak zaczęła się uskarżać na nagłą niedyspozycję i udała się do swojego pokoju. Jej przedłużająca się nieobecność wywołała komentarze, więc ojciec poszedł po nią, ale pokojówka powiedziała, że jej młoda pani weszła do pokoju jedynie na chwilę. Chwyciła płaszcz i czepek, po czym wybiegła na korytarz. Jeden z lokajów potwierdził, że widział wychodzącą z domu kobietę w ubraniu odpowiadającym opisowi, ale nie chciał przyznać, że była to jego pani, gdyż był przekonany, że znajduje się z resztą towarzystwa. Odkrywszy zniknięcie młodej damy, pan Aloysius Doran i pan młody natychmiast porozumieli się z policją. Wszczęto energiczne śledztwo, które zapewne doprowadzi do szybkiego wyjaśnienia tej niezwykle osobliwej sprawy, jednak wczoraj do późnych godzin wieczornych nie udało się ustalić miejsca pobytu zaginionej. Krążą plotki o tym, że mogło dojść do popełnienia przestępstwa. Mówi się także, iż policja aresztowała kobietę, która wcześniej zakłóciła przebieg uroczystości. Uznano bowiem, że z zazdrości lub innego powodu mogła być zamieszana w zaginięcie młodej pani. Czy to wszystko? Jeszcze tylko jedna notka w innej porannej gazecie, wydaje się jednak znacząca. O czym mówi? O aresztowaniu panny Floy Millar, damy, która spowodowała zamieszanie, była chyba niegdyś tancerką w Allegro.
Pana młodego zna od kilku lat. Nie podano innych szczegółów. Teraz wiesz już wszystko, co napisano w prasie, a sprawa jest w twoich rękach. I wydaje się niezwykle interesująca. Za nic w świecie nie chciałbym jej przegapić. O, dzwonek do drzwi. A zegar wskazuje kilka minut po czwartej, zatem bez wątpienia przybył nasz szlachetnie urodzony klient. Nawet nie próbuj nigdzie iść, <clears throat> Watsonie. Bardzo zależy mi na obecności świadka, choćby po to, byś w razie potrzeby potwierdził moją relację w tej sprawie. Lord Robert Stanisław Simon, oznajmił usługujący nam chłopak, szeroko otwierając drzwi. Do pokoju wszedł dżentelmen o sympatycznej, inteligentnej twarzy, blady i wyniosły, z nieco rozdrażnioną miną i pewnym, śmiałym spojrzeniem człowieka, który przez całe życie wydawał polecenia i miał posłuch wśród podwładnych. Poruszał się energicznie, ale ponieważ nieco się garbił i chodził na lekko ugiętych nogach, wyglądał na starszego, niż był w rzeczywistości. Kiedy zdjął cylinder o mocno wywiniętym rondzie, okazało się, że ma siwe włosy przerzedzone na czubku głowy. Staranność, z jaką był ubrany, graniczyła z fircykowatością. Miał wysoki kołnierz, czarny frak, białą kamizelkę, żółte rękawiczki, <clears throat> buty z lakierowanej skóry i jasne getry. Powoli wszedł do środka i rozejrzał się po pokoju. W prawej ręce obracał łańcuszek ze złotymi okularami. Dzień dobry, wasza lordowska mość, powiedział Holmes, wstając i kłaniając się naszemu gościowi. Proszę usiąść tu, na wyplatanym krześle. Oto mój przyjaciel i współpracownik dr Watson. Proszę przysunąć się do kominka i opowiedzieć nam o całej sprawie. Jak może się pan domyślać, panie Holmes, jest ona dla mnie bardzo bolesna. Czuję się dotknięty do żywego. Jeśli dobrze rozumiem, zajmował się pan już tak delikatnymi sprawami, choć zapewne nie dotyczyły one osób z mojej klasy. Nie, z wyższej. Przepraszam? Ostatnio tego typu sprawę prowadziłem dla króla. Doprawdy? Nie wiedziałem o tym. O którym królu pan mówi? O królu Skandynawii. Co takiego? Czyżby jego małżonka zaginęła? Jak pan zapewne rozumie, uprzejmie odpowiedział Holmes, sprawę innych klientów traktuję z taką samą dyskrecją, jaką obiecuję panu. Ależ oczywiście. Słusznie, bardzo słusznie. Przepraszam pana. Jeśli chodzi o moją sprawę, gotów jestem udzielić panu wszelkich informacji, jakie mogą okazać się przydatne.
Dziękuję. Wiem tylko tyle, ile napisano w gazetach. Rozumiem, że ich treść, na przykład tego artykułu o zniknięciu panny młodej, jest zgodna ze stanem faktycznym. Lord Stanisław Simon <clears throat> przejrzał gazetę. Owszem, to co tu napisano jest prawdą. Wymaga jednak znacznego uzupełnienia, nim powiem cokolwiek na ten temat. Sądzę, że najprościej będzie, jak właśnie pan mi przedstawi fakty. Proszę pytać. Kiedy poznał pan pannę Hetty Doran? Rok temu w San Francisco. Podróżował pan po Stanach Zjednoczonych? Tak. Czy to wówczas się państwo zaręczyli? Nie. Rozumiem jednak, że utrzymywaliście przyjacielskie kontakty. Jej towarzystwo mnie bawiło, a ona była tego świadoma. Czy jej ojciec jest bardzo bogaty? Podobno to najzamożniejszy człowiek na całym wybrzeżu Pacyfiku. A w jaki sposób dorobił się majątku? Na kopalniach. Jeszcze kilka lat temu był bez grosza przy duszy. Później odkrył złoto, korzystnie zainwestował pieniądze uzyskane z jego sprzedaży i stał się bogaczem. Co sądzi pan o charakterze tej młodej damy, pańskiej żony? Lord zaczął nieco szybciej wymachiwać okularami i wbił wzrok w ogień. Widzi pan, panie Holmes, zaczął mówić. Moja żona miała już 20 lat, kiedy jej ojciec dorobił się fortuny. Przedtem żyła swobodnie w górniczym obozowisku i włóczyła się po lasach i górach. Więc zamiast nauczycieli wyedukowała ją przyroda. To typ, jaki w Anglii określają chłopczyca. Ma silny charakter, jest swobodna, nieokiełzana i nieskrępowana żadną tradycją. Jest zapalczywa, ma wybuchowy temperament, szybko podejmuje decyzje i nieugięcie realizuje to, co sobie postanowiła. Z drugiej jednak strony nie dałbym jej nazwiska, które mam zaszczyt nosić tu. Nasz gość zakasłał cicho, acz znacząco, gdybym nie był przekonany, że w głębi duszy to szlachetna osoba. Sądzę, <clears throat> że jest zdolna do heroicznych poświęceń i brzydzi się wszystkim, co niegodziwe. Czy ma pan jej zdjęcie? Przyniosłem ze sobą to. Otworzył medalion i pokazał nam okrągłą twarzyczkę niezwykle uroczej kobiety. Nie była to fotografia, lecz miniatura z kości słoniowej, w której artysta pięknie przedstawił lśniące czarne włosy, duże ciemne oczy i subtelne usta. Holmes i ja uważnie przyjrzeliśmy się portretowi, po czym mój przyjaciel zamknął medalion i oddał go lordowi Simonowi.
Odnowili państwo znajomość po przyjeździe młodej damy do Londynu? Tak. Ojciec przywiózł ją tu w minionym sezonie. Spotkałem się z nią kilka razy, zaręczyliśmy się i wzięliśmy ślub. Rozumiem, że wniosła w posagu znaczną kwotę. Godziwą, nie większą niż jest to przyjęte w mojej rodzinie. A jako że małżeństwo zostało zawarte, zatrzymuje pan te pieniądze? Doprawdy nie pytam o to. Oczywiście. Nie pytałem. Oczywiście, czy widział się pan z panną Doran w dniu poprzedzającym ślub? Tak. Czy była w dobrym nastroju? W najlepszym. Snuła coraz to nowe plany na nasze wspólne życie. Doprawdy. To wielce interesujące. A rankiem w dniu ślubu? Była nie mniej radosna aż do rozpoczęcia ceremonii. Czy zauważył pan wówczas jakąś zmianę w jej zachowaniu? Cóż, prawdę mówiąc, wtedy właśnie przekonałem się, że potrafi być nieco porywcza. Ten incydent był jednak tak błahy, że nie warto o nim mówić. Nie mógł on w żaden sposób wpłynąć na całą sprawę. Mimo wszystko proszę o nim opowiedzieć. No, doprawdy dziecinada. Upuściła bukiet, kiedy szliśmy do zachrystii. Przechodziła właśnie koło pierwszej ławki i wiązanka upadła obok. Zatrzymywaliśmy się, zaczyna na chwilę. Dżentelmen siedzący w tej ławce podniósł bukiet i podał go jej. Kwiaty nie ucierpiały, ale kiedy wspomniałem jej o tym, odpowiedziała szorstko. W powozie po drodze do domu wydawała się absurdalnie poruszona tą błahostką. Doprawdy? Wspomniał pan, że w pierwszej ławce siedział jakiś dżentelmen. W kościele był zatem ktoś jeszcze poza gośćmi? Tak. Nie sposób tego uniknąć, gdyż kościół jest otwarty. Czy ten dżentelmen był znajomym pańskiej żony? Nie, nazwałem go dżentelmenem przez grzeczność, ale wyglądał pospolicie. Nic w jego powierzchowności nie rzuciło mi się w oczy. Ale naprawdę zdaje się, że bardzo oddaliliśmy się od istoty sprawy. A zatem Lady Simon wróciła ze ślubu w mniej radosnym nastroju niż na niego pojechała. Co uczyniła po powrocie do domu ojca? Widziałem, jak rozmawia z pokojówką. Kim jest ta służąca? Ma na imię Alice. Jest Amerykanką. Przyjechała z Kalifornii razem z moją żoną. Czy łączą je bliskie stosunki? Aż nazbyt. Odniosłem wrażenie, że nazbyt wiele się jej pozwala. Trzeba jednak pamiętać, że w Ameryce pewne rzeczy wyglądają inaczej.
Jak długo trwała rozmowa z Alice? Kilka minut. Byłem wówczas zajęty innymi sprawami. Czy słyszał pan, o czym mówiły? Lady Simon wspomniała coś o przejęciu działki. Często posługiwała się takim slangiem. Nie wiem, co miała na myśli. Amerykański slang bywa bardzo wymowny. A co zrobiła pańska żona po zakończeniu tej rozmowy? Weszła do jadalni. Opierając się na pana ramieniu. Nie, sama. Była bardzo niezależna i nie przykładała wagi do konwenansów. Później, mniej więcej 10 minut po tym, jak zasiedliśmy do stołu, pospiesznie wstała, wymamrotała coś na swoje usprawiedliwienie i wyszła z jadalni. Już do niej nie wróciła. Z tego co wiem, pokojówka Alice zeznaje, że jej pani poszła do swojego pokoju, włożyła na suknię ślubną długi płaszcz, nałożyła czepek i wyszła. Zgadza się. Później widziano, jak wchodzi do Hyde Parku w towarzystwie Flory Miller, tej samej kobiety, która rano zakłóciła spokój w domu pana Dorana, a obecnie przebywa w areszcie. Rozumiem. Chciałbym się czegoś dowiedzieć o tej młodej damie i o pańskiej z nią znajomości. Lord Simon uniósł brwi i wzruszył ramionami. Od kilku lat utrzymujemy przyjacielskie stosunki. Mogę powiedzieć, że wręcz zażyte. Tańczyła kiedyś w Allegro. Nie potraktowałem jej źle, więc nie miała żadnych powodów, by się na mnie uskarżać. Ale wie pan, jakie są kobiety, panie Holmes. Flora to urocza osóbka, lecz bardzo porywcza, a przy tym niezwykle do mnie przywiązana. Kiedy dowiedziała się, że zamierzam się ożenić, zaczęła zasypywać mnie okropnymi listami. Szczerze mówiąc, dlatego nastawałem na cichy ślub, gdyż obawiałem się skandalu w kościele. Flora pojawiła się przed domem pana Dorana tuż po naszym powrocie i próbowała dostać się do środka, wymyślając mojej żonie, a nawet jej grożąc. Przewidziałem jednak, że może do tego dojść, więc poprosiłem, by w domu znajdowało się dwóch nieumundurowanych policjantów. Szybko wypchnęli ją na zewnątrz, a ona ochłonęła, kiedy przekonała się, że wszczęcie burdy niczego jej nie da. Czy pańska żona słyszała to zamieszanie? Na szczęście nie. Ale później widziano ją w towarzystwie tej kobiety. Tak. Pan Lestrade ze Scotland Yardu jest tym bardzo zaniepokojony. Sądzi, że Flora zwabiła moją żonę w jakąś straszną pułapkę. To jedna z możliwych teorii. Pan też tak sądzi? Nie, powiedziałem, że jest prawdopodobna. A czy pan ją za taką uważa? Moim zdaniem Flora nie skrzywdziłaby muchy.
Trzeba jednak pamiętać, że zazdrość zmienia ludzi. Jaka jest pańska teoria na temat tego, co się wydarzyło? Ja przyszedłem tu usłyszeć pańską teorię, panie Holmes, a nie proponować własną. Skoro jednak pan pyta, przyznaję, że pomyślałem, iż wszystkie emocje związane z tą sprawą i świadomość olbrzymiego awansu społecznego, jaki uzyskała, spowodowały zaburzenia nerwowe u mojej żony. Czyli krótko mówiąc, nagle oszalała. Doprawdy, kiedy pomyślę, że ona mogła zrezygnować, nie, nie ze mnie, lecz z tego wszystkiego, o czym bezskutecznie marzą inni, nie potrafię znaleźć wyjaśnienia. Koniec części pierwszej.